Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie cztery kropka jeden. Ale najpierw zapoznajmy się z podstawową treścią zadania. W pliku liczby T X T zapisano sto nieparzystych liczb całkowitych z przedziału dziesięć dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Liczby w pliku mogą się powtarzać. Odbiciem dodatniej nieparzystej liczby całkowitej n nazywamy taką liczbę n, w której w zapisie dziesiętnym nastąpiło odwrócenie kolejności cyfr. Na przykład odbiciem liczby dwa tysiące dziewiętnaście jest dziewięć tysięcy sto dwa. Natomiast odbiciem liczby dwanaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć jest liczba pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta dwadzieścia jeden. Napisz program lub kilka programów, które znajdą odpowiedzi na poniższe pytania. Każdą odpowiedź zapisz w pliku wyniki T X T i poprzedź ją numerem oznaczającym zadanie. Do dyspozycji masz również plik przykład T X T zawierający tylko jedenaście nieparzystych liczb całkowitych z przedziału dziesięć dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Odpowiedzi dla tego pliku podane są w treściach zadań. Możesz sprawdzić na nim działanie swojego programu. Uwaga! Pamiętaj, że Twój program musi ostatecznie działać dla stu liczb zapisanych w pliku liczby T X T. I mamy treść zadania. Wyznacz odbicia wszystkich liczb z pliku liczby T X T. Wypisz te odbicia, które są podzielne przez siedemnaście. Dla pliku przykład T X T odpowiedzią jest pięćdziesiąt jeden. Zadanie rozwiążemy w programie Python. Jesteśmy już w programie. Przypominam, żeby nasz program działał poprawnie, pliki dołączone do zestawu maturalnego muszą znajdować się w tym samym folderze, w którym piszemy nasz skrypt. Ja właśnie tutaj dołączyłem te pliki tutaj. Pierwsze, co powinniśmy zrobić, to wczytać nasz plik. Stworzymy sobie zmienną plik i tej zmiennej przypiszemy wynik działania funkcji open. Pierwszym parametrem funkcji open to jest to, jaki plik chcemy otworzyć. My chcemy otworzyć plik przykład T X T. Drugim parametrem tej funkcji jest to, w jakim trybie będziemy pracować na tym pliku. My będziemy pracować w trybie do odczytu, dlatego w apostrofie R. To, że otworzyliśmy plik, nie znaczy, że mamy dostęp do jego zawartości. Stworzymy jeszcze jedną zmienną pomocniczą o nazwie wiersze. Teraz nasza zmienna plik jest obiektem. Odwołajmy się do tego obiektu. Możemy na tym obiekcie wywołać różne funkcje. My chcemy odczytać zawartość tego pliku, dlatego wywołamy sobie tutaj funkcję readlines. Funkcja readlines przeczyta nam zawartość tego pliku. Możemy zobaczyć, jak wyglądają dane, więc wyświetlimy je sobie w konsoli, czyli print wiersz. Uruchamiamy nasz program.
Jak widzimy, wczytały nam się nasze liczby. Każda liczba na końcu zawiera zapis ukośnik n. Jest to przejście do nowego wiersza. W dalszej części kodu będziemy musieli się tego pozbyć, ale dane wczytały się poprawnie. Nasza funkcja print na razie nam nie jest potrzebna, możemy ją usunąć. Teraz nasza zmienna wiersze jest listą zawierającą nasze tutaj liczby. Przeiterujmy sobie po naszej liście wiersze, czyli for wiersz in wiersze. Taka pętla przeiteruje po wszystkich elementach naszej listy wiersze. No i teraz chcemy usunąć nasze białe znaki, czyli wiersz równa się wiersz kropka strip. Funkcja strip usunie nam te białe znaki ukośnik n. Teraz nasze dane są tekstami, a nie liczbami. Możemy to wykorzystać do zrobienia odbicia tejże liczby. Więc stworzę sobie zmienną o nazwie odbicie i przypiszę tej zmiennej wynik wiersz dwukropek, dwukropek minus jeden. Taki zapis spowoduje, że każdy z tych tekstów, bo przypominam, że to są teksty, zostanie odwrócony, czyli dwadzieścia siedem to będzie siedemdziesiąt dwa, trzynaście to będzie trzydzieści jeden. I nadal zarówno zmienna wiersz, jak i zmienna odbicie są tekstami. Teraz dodatkowo będę chciał sprawdzać, czy odbicie jest liczbą podzielną przez siedemnaście. Czyli zróbmy to teraz. Czyli jeżeli, czyli if, muszę przekonwertować naszą zmienną odbicie na liczbę, czyli int odbicie i sprawdzić, czy teraz ta nasza liczba jest podzielna przez siedemnaście. Czyli podzielenie modulo siedemnaście powinno dać nam zero. Zatem modulo siedemnaście sprawdzam, czyli równa się, równa się zero. Jeżeli tak będzie, możemy wypisać nasze odbicie, czyli print odbicie. Uruchamiamy nasz program. No i rzeczywiście tutaj jest tylko jedno takie odbicie, które dzieli się przez siedemnaście, jest to liczba pięćdziesiąt jeden. I tak było podane właśnie w treści zadania. Powinniśmy jeszcze przetestować działanie naszego skryptu na właściwym pliku, czyli na pliku liczby T X T. Podmieńmy sobie teraz nasz plik i uruchomimy ponownie program. Możemy teraz sprawdzić, czy nasze rozwiązanie jest poprawne. Przejdźmy do odpowiedzi. Jesteśmy już w odpowiedziach. Jak widzimy, moje rozwiązanie jest identyczne. Zatem poprawnie rozwiązaliśmy zadanie. Dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia.